Kryzys w Izraelu. Co dalej z Izbą Dyscyplinarną? Rekordowy wzrost P K B Polski. A na koniec poszedł na grzyby, a znalazł bombę. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam wszystkich bardzo serdecznie. No i co? Może jakaś łapka w górę na początek, żeby lepiej mi się gadało. Dzięki. No i pierwszy temat.
Throughout Israel, a combination of anticipation, fear, and excitement is palpable.
Izrael, jeszcze do niedawna wzór w temacie walki z wirusem, notuje lawinowy wzrost zakażeń. Obecnie nowych przypadków jest po kilkanaście tysięcy dziennie. Izrael wyprzedził Czarnogórę i Gruzję ze średnio tysiąc trzynastoma nowymi przypadkami zakażeń dziennie na milion osób w ciągu tygodnia. Na początku tygodnia potwierdzono tam jedenaście tysięcy siedemdziesiąt siedem nowych przypadków, kolejne pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt trzy w kolejny dzień. Minister edukacji zorganizowała konferencję prasową, aby zwrócić się do rodziców, uczniów i nauczycieli w kraju przed rozpoczęciem nowego roku. Wskazała, że obecny model ponownego otwierania szkół może wymagać zmian w zależności od ilości nowych zakażeń w nadchodzących tygodniach i miesiącach. Doceniam wspólny wysiłek, który pozwoli nam osiągnąć nasz cel, jakim było otwarcie szkół na czas. Niektórzy rodzice mają obawy i wiem, że nie będzie to łatwe, ale mamy moralny obowiązek sprowadzić dzieci z powrotem do szkoły. Jesteśmy im to winni jako społeczeństwo, powiedziała. Minister nie wykluczyła możliwości zamknięcia szkół w przypadku rozprzestrzeniania się wirusa, jak to miało miejsce w ubiegłym roku szkolnym. Zgodnie z nowymi wytycznymi Ministerstwa Edukacji, każda osoba rozpoczynająca naukę w szkole lub przedszkolu będzie musiała przedstawić dowód antidotum lub negatywny wynik testu na wirusa. Akceptowane będą tylko testy zatwierdzone przez Ministerstwo Zdrowia. Jak informuje The Times of Israel, ponad dziewięćdziesiąt tysięcy studentów jest obecnie poddanych kwarantannie z powodu zakażenia lub kontaktu z kimś, kto uzyskał wynik pozytywny. Ponad połowa osób, które na początku tygodnia uzyskały pozytywny wynik testu na obecność wirusa, to dzieci w wieku szkolnym.
We're talking about a very large compliance of the population.
No to nie wiem, niech wstrzykną asekuracyjnie każdemu na wejściu do szkoły codziennie po dawce antidotum i będzie spokój. Przecież to takie skuteczne. Trzecia dawka jest już w Izraelu w trakcie, niedawno zatwierdzono podawanie jej wszystkim powyżej dwunastego roku życia. To co za różnica, czy dostaną na wejściu jeszcze czwartą? Dla bezpieczeństwa można. Generalnie bardzo ciekawe jest to, że będąc gorzej wyszczepionym krajem oraz z mniej, zimniejszym klimatem, co daje łatwiejsze pole manewru dla wirusów, praktycznie bez restrykcji liczby nowych zakażeń w Polsce są jakieś śmieszne w porównaniu do tego, co się dzieje w Izraelu. I to nawet jak weźmiemy pod uwagę liczby bezwzględne, a co dopiero jak porównamy się proporcjonalnie, jesteśmy przecież dużo liczniejszym krajem. W tym momencie mamy w Polsce owszem wzrost zakażeń, ale dalej nie przekraczamy trzystu przypadków średniej siedmiodniowej, więc patrząc na to, z jakimi sytuacjami się borykaliśmy, są to żadne liczby. Dziwnym to jest że w sumie Polska wcale nie miała jakichś większych restrykcji. Szczególnie teraz, w lato, gdy restrykcji nie było praktycznie żadnych. Dodatkowo mamy mniejszy odsetek osób, które przyjęły antidotum, klimat jaki mamy, no bardzo jest to zastanawiające. To pewnie dlatego, że wiecie, my jesteśmy Polakami, naród wspaniały, nas wirusy nie chcą dotykać, a Izrael to Żydzi, więc wiadomo. Niech nawet wirusy. Następny temat.
Prezes PiS Jarosław Kaczyński zapowiedział likwidację Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego.
Komisja Europejska twardo wytyka Polsce, że nie realizuje wszystkich lipcowych decyzji T S U E co do sądownictwa, ale związany z tym wniosek o kary nie dostał jeszcze zielonego światła od szefowej komisji. Stan polskiej praworządności był w środę tematem spotkania komisarza Unii do spraw Sprawiedliwości z Europejską Komisją Libe, która podsumowała przebieg postępowań z artykułu siódmego wobec Warszawy i Budapesztu. Polski rząd przesłał szesnastego sierpnia do Brukseli odpowiedź na ultimatum Komisji Europejskiej domagającej się od Polski pod groźbą kar finansowych opowiedzenia się, czy i jak zamierza zrealizować dwie lipcowe decyzje T S U E co do sądownictwa. Chodzi o postanowienie o środku tymczasowym dotyczącym Izby Dyscyplinarnej i kluczowych elementach ustawy kagańcowej, a także o wyrok orzekający, że system dyscyplinarny dla sędziów łamie prawo Unii. Nadal analizujemy tę odpowiedź władz polskich, więc na tym etapie nie mogę wchodzić w szczegóły, powiedział minister, po czym jednak wymienił przykłady łamania decyzji T S U E przez Polskę. Działania Izby Dyscyplinarnej zostały częściowo zamrożone przez Małgorzatę Manowską, pierwszą prezes Sądu Najwyższego, ale minister podkreślił, że w Polsce nie podjęto dotąd żadnych działań na rzecz zawieszenia skutków wcześniejszych decyzji Izby Dyscyplinarnej, co w lipcu nakazał T S U E. Izba Dyscyplinarna, jak się wydaje, kontynuuje swe niektóre działania przeciw sędziom. Dodał. Ponadto wskazał, choć bez wymienienia nazwiska, na sprawę sędziego Adama Synakiewicza z Częstochowy, przeciw któremu dwudziestego szóstego sierpnia wszczęto postępowanie wyjaśniające, bo wbrew ustawie kagańcowej uchylił jeden z wyroków jako wydany przez sędzię nieprawidłowo powołaną z udziałem obecnej K R S. Jednak lipcowa decyzja T S U E zawiesza też przepisy zakazujące takiego badania prawomocności sędziów, więc z punktu widzenia Brukseli sędzia Synakiewicz ma teraz niedopuszczalne kłopoty z powodu stosowania środka tymczasowego T S U E. Zapewniam, że Komisja Europejska sprawdzi, czy Polska w pełni wdraża obie decyzje T S U E z lipca i z determinacją podejmie działania jako strzeżenia traktatów, stwierdził minister Unii. Na niepełną realizację decyzji T S U E wskazała w ostatnich dniach także Vera Jourowa, wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej, która w poniedziałek trzydziestego sierpnia spotkała się w Warszawie z premierem Mateuszem Morawieckim.
Polski rząd nie uznaje jednak wyroku T S U E, bo jak twierdzi, wykracza on zdecydowanie poza traktaty.
Spokojnie, Bruksela, spokojnie, Morawiecki się dostosuje, już pokazał przecież, że jak naciskacie wystarczająco mocno, a może jak zagrozicie pieniędzmi, to on się dostosuje. Zresztą, co go ta Izba Dyscyplinarna obchodzi? To przecież daje narzędzia Ziobrze i zwiększa jemu władzę, a co Morawieckiemu zależy na tym, żeby dawać więcej władzy Ziobrze, który też się czai na jego stołek. On i tak nie zostanie skazany za nic, bo to premier, jest to zwyczajnie niemożliwe, nawet jakby Ziobro chciał go wsadzić do więzienia, to Morawiecki wcale taki miękiszon nie jest i ma swoje plecy, nikt nie pozwoli na to, żeby za coś odpowiadał, dlatego ta Izba Dyscyplinarna to taka mało mu potrzebna. Jasne, trochę daje przy legislacji, ale i tak rząd ma już dziś w kieszeni Trybunał Konstytucyjny, ma w kieszeni K R S, ma w kieszeni część Sądu Najwyższego, a wiecie, z Unii to on ma pieniądze, za te pieniądze to on może kupić sobie wyborców i wygrać kolejne wybory. Więc zwiększyć bądź przedłużyć sobie władzę. Zwyczajnie mu się to opłaca. A zmiana w mediach z tego, że Unia zabiera autonomię na to, że w sumie Izba Dyscyplinarna powinna zostać zmieniona, to nie jest jakiś problem i już to udowodnił. Na początku retoryka była taka, że sądownictwo leży w gestii państwa, nie Unii i wspólnota nie może się wcinać w ten segment. Tylko sami powinniśmy o tym decydować, więc wszystkie wyroki T S U E z jakimiś środkami tymczasowymi w tej sprawie są nieprawomocne w Polsce. Dodatkowo przecież Trybunał stwierdził, że T S U E nie może nakładać środków tymczasowych na sądownictwo w Polsce, bo to jest niezgodne z konstytucją. A teraz? No teraz, gdy okazuje się, że rząd może stracić trochę pieniążków, którymi tak bardzo się chwalił, retoryka zmienia się całkowicie. No cóż, tak to już w tej polityce jest. Następny temat.
Na fali pokryzysowego odbicia i rosnących cen nominalnych P K B Polski wzrósł w drugim kwartale ponad szesnaście procent rok do roku, co jest rekordem ery bezpośrednio celu inflacyjnego N B P trwającej od dwa tysiące czwartego roku, wskazują analitycy P K O. Efektem może być istotna redukcja deficytu sektora publicznego i wzrost stóp procentowych powyżej poziomu sprzed kryzysu. G U S poinformował w tym tygodniu, że w drugim kwartale P K B Polski zwiększył się o jedenaście i jeden procent w porównaniu do analogicznego okresu ubiegłego roku. Jest to wynik w ujęciu realnym, czyli odliczając wpływ zmian cen w gospodarce. Ekonomiści P K O sprawdzili, jak polska gospodarka urosła w ujęciu normalnym. Na realne odbicie nałożył się wzrost cen. Deflaktor P K B wynosił pięć i dwa procent, nieco mniej niż w pierwszym kwartale, gdy sięgnął aż pięć i siedem procent. Tyle, że jak zauważają analitycy, wyhamowanie dynamiki cen jest tutaj w dużej mierze iluzją. Obniżka wynika z faktu, że ceny eksportu rosły wolniej niż ceny importu. Ceny popytu krajowego pną się nieprzerwanie w górę. W drugim kwartale Wzrosły o pięć i pół procent rok do roku wobec wzrostu trzy i osiem procent rok do roku w pierwszym kwartale, piszą ekonomiści. Kosztowa fala wyniosła nominalny wzrost P K B na poziom szesnaście i cztery procent rok do roku, co jest najwyższym odczytem w trwającej od dwa tysiące czwartego roku erze celu inflacyjnego N B P, w której postanowionym zadaniem Polskiego Banku Centralnego jest utrzymanie stabilności cen definiowanej jako wzrost w tempie dwa i pół procent z dopuszczalnym odchyleniem o jeden punkt procentowy rocznie. Według prognoz P K O w całym bieżącym roku polska gospodarka może urosnąć aż o jedenaście do dwunastu procent, wyrównując, a nawet przebijając wynik z dwa tysiące siódmego roku. W efekcie nominalny P K B już w tym roku wraca na ścieżkę sprzed kryzysu, podczas gdy realny może wrócić do trendu dopiero w drugiej połowie dwudziestego trzeciego, twierdzą analitycy.
Nie no, ciężko dyskutować z tym, że rośniemy. Rzeczywistość wygląda tak, że rośniemy, ale wiecie, to, że gospodarka rośnie, nie przekłada się bezpośrednio na to, że Polacy mają więcej pieniędzy. W Polsce masa ludzi zarabia poniżej średniej krajowej, plus to, że marże przedsiębiorców się zwiększają, wcale nie oznacza, że zwiększają się też pensje pracowników. W Polsce większość osób to zwykli pracownicy, a dla nich mniej od wzrostu gospodarczego liczy się to, jak są dogadani z pracodawcą. To sprawia, że fakt, że w tabelkach G U S-u rośniemy, nie jest żadnym wyznacznikiem dla Polaka, bo wiecie, statystykami nikt się nie naje i jasne, po jakimś czasie, dajmy na to za pięć lat, dzisiejszy wzrost gospodarczy będzie miał realne przełożenie na to, że Polacy będą bogatsi, ale dzisiaj, gdy władza mówi, że ludzie nie martwcie się, inflacja rośnie, ale wynagrodzenia też rosną, no to no tak średnio, nie? Bo prawdą to nie jest. Średnie wynagrodzenie liczone jest w bardzo ograniczonych warunkach. Liczy się to w przedsiębiorstwach zatrudniających więcej niż dziewięć osób na umowie o pracę i po pierwsze jest masa przedsiębiorców zatrudniających mniej niż dziewięć osób. Po drugie, chodzi tylko o umowę o pracę, a jest masa przedsiębiorców średniej wielkości, którzy są mikroprzedsiębiorcami z tego względu, że nie zatrudniają ponad dziewięciu osób na umowę o pracę. A z danych G U S wynika, że na umowach cywilnoprawnych pracuje około dwa miliony Polaków, z czego półtora miliona jest zatrudnionych na umowy zlecenia, zaś około pół na umowę o dzieło. Patrząc na to, że ludzi aktywnych zawodowo jest siedemnaście milionów, to w jaki sposób można obliczyć średnią, pomijając co najmniej dwanaście osób procent, dwanaście procent osób pracujących, nie licząc całej masy reszty osób, które w statystykach się nie liczą, czyli tych, którzy pracują na umowie o pracę, ale w przedsiębiorstwach, które zatrudniają do dziewięciu pracowników. No jest to takie średnie, bym powiedział. Ciekawostka dnia.
Grzybobranie to zajęcie spokojne, podczas którego zasadniczo nie spodziewamy się przypływu adrenaliny. Grzybiarz z Olszyny w województwie lubuskim przekonał się, że nie zawsze jest to prawda. Podczas spaceru natknął się na prawdziwą bombę. Zbieranie grzybów to pozornie jedno z najnudniejszych hobby, jakie można sobie wyobrazić. Spokojne spacery w ciszy na łonie przyrody, idealny sposób na wyciszenie się. Jednak nawet tam można spotkać się z niecodziennym wydarzeniem. Mężczyzna, który wybrał się na grzybobranie w okolice przejścia granicznego w Olszynie, spotkał na swojej drodze bombę z czasów drugiej światowej. Ważący dwieście pięćdziesiąt kilogramów niewybuch został znaleziony przez grzybiarza w miniony weekend. Mężczyzna zawiadomił policji, która zabezpieczyła cały teren do czasów przybycia saperów. Tę ogromną bombę z czasów drugiej światowej udało się wydobyć w poniedziałek trzydziestego sierpnia. Na czas jej transportu zamknięta została droga krajowa numer osiemnaście oraz mniejsze drogi w okolicy. W tej sytuacji kluczowe okazało się zachowanie mężczyzny, który znalazł niebezpieczny obiekt. Dzięki temu, że zdecydował się poinformować służby, udało się bezpiecznie przetransportować bombę, nie narażając nikogo na zbędne ryzyko. Mimo tego, że tego typu pociski mają już kilkadziesiąt lat, nadal mogą być niebezpieczne. Lubuska policja apeluje, aby zawsze zachować się rozsądnie w przypadku odkrycia takiego znaleziska. Nie należy dotykać znalezionych przedmiotów, wykopywać ich z ziemi, umieszczać w ognisku czy wyrzucać do wody. Jedyne, co powinniśmy zrobić w takiej sytuacji, to oznaczyć w jakiś sposób miejsce, by móc do niego wrócić i poinformować służby.
Co za koleś, mógł sam wykopać, zabrać do domu, oczyścić i sprzedać na czarnym rynku. Przecież z tego to poważna kasa może być. A tak to oni zapewne wysadzili ten niewybuch gdzieś na poligonie, czym zmarnowali fajny okaz bomby, którą normalnie na handel by można użyć. No ewidentnie nie pomyślał. No cóż, nie każdy ma głowę do biznesu. I stąd to podsumowanie poprzedniego tematu. Drętwy suchar. Kowalski, wystąp! Melduję posłusznie, panie kapitanie, że Kowalski poszedł ze stolcem. To przyprowadź ich obu! Tego suchara mamy od Benego jedenaście, za co serdeczny szacun i oczywiście otrzymujesz od nas złoty stolec. A jeśli i ty chcesz dostać złotą statuetkę, wbijaj na nasz drugi kanał Suchary, gdzie możesz pisać swoje suchary w komentarzach pod filmami z sucharami. A tymczasem co? Ja już się będę żegnał, trzymajcie się ciepło, no i heja!
Mławskim stylu. Masz tu dwóch świrów, poszerzamy horyzonty, wzbogacamy się na dealu spośród tylu. Trzeba się wyłonić, nawet jak nas nie słychać, to nie traci się kontroli w mławskim stylu. Masz tu dwóch świrów, poszerzamy horyzonty, wzbogacamy się na dealu spośród tylu. Trzeba się wyłonić, nawet jak nas nie słychać, to...